Pierwszy wierszyk. Samochwała. To to jest samochwała. No więc.
To ten, co siedzi w kącie. Sam się chwali.
Brawo! Pięknie!
Przechwala się.
Samochwała w kącie stała. I tak wciąż opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie. Najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem. Jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze. Świetnie jeżdżę na rowerze. Znakomicie muchy łapię. Wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jeszcze jestem mądra, jestem zgrabna, słodka, wiotka i powabna. A w dodatku daję słowo. Mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga. Moja mama taka tęga. Moja siostra taka mała. A ja jestem samochwała. To jest jeden wierszyk. Spodobał się?
Fajnie.
Tak. Dobrze. Chcecie jeszcze jakiś?
Tak.
Tak? Może być? To teraz ktoś, no troszeczkę podobny, tylko w innym stylu. Skarży pyta. Chyba niedobry, nie?
No, u nas kiedyś jak coś się działo, to do mamusi lecieli skarżyć, do mojej czy do grubej kogoś pobijali.
No właśnie. Więc o kimś takim przeczytamy teraz.
<laughs>
Piotruś nie był dzisiaj w szkole. Antek zrobił dziurę w stole. Wanda obrus poplamiła. Zosia szyi nie umyła. Jurek zgubił klucz, a Wacek zjadł ze stołu cały placek. Któż się ciebie o to pyta? Nikt. Ja jestem skarżypyta. <laughs> Dobrze. A może teraz tak. Byliście w zoo?
No, byliśmy kiedyś w planetarium.
Tak? No to wam pokażę.
Byliśmy.
Taki.
Zwierzaki były, nie?
Co tam w zoo widzieliście?
A, różne zwierzaki.
A gdzie byliście w zoo, Mariusz?
Właśnie, gdzie byliście w zoo?
We Wrocławiu.
We Wrocławiu.
No ja.
Świetnie.
Później w Niemczech byliśmy.
I co, widzieliście takie zwierzaczki?
Tak.
Takie zwierzaczki. No więc proszę.
Małpki były.
Niedźwiadka widzieliście?
Tak.
Dobrze. Proszę Państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś.
Chętnie Państwu łapę poda. Nie chce podać? To szkoda. A tu kto jest?
Dzik.
Dzik. Proszę.
Dzik jest zły.
Dzik jest dziki. Dzik jest zły. Dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo szybko zmyka.
I teraz te dziki to wszędzie już można spotkać.
No właśnie, nie tylko w lesie.
U nas tak samo w parku i ostatnio kiedyś przebiegało.
Niestety, nie? Chodzą po polach, prawda?
No jak nie? U nas kiedyś poniszczyli nam trawy.
No właśnie, właśnie.
A najlepszy sposób chyba, wie pan jak jest? Tata jak mi obcina włosy, to włosy rozrzuca na polu, na działce.
Aha, i dziki wtedy nie przychodzą.
I podobno nie przyjdzie. Nie?
Mhm.
Nie. Bardzo ciekawy sposób.
Boją się ciebie.
Nie, ale nie, ale ogólnie czy wracanie się obcina, też jego włosy też porozrzuca.
Aha, no tak.
I podobno już nie przychodzą.
No może jakaś jest metoda.
Coś tam jest gdzieś.
Dobrze. A kto ma taką rudą kitę?
Lis.
Lis, właśnie.
Jak Tomasz lis.
Rudy ojciec, rudy dziadek, rudy ogon to jego spadek. A on jest rudy rys. Ruszaj stąd, bo będzie gryz. Kto jest jeszcze taki troszkę niebezpieczny w tym?
Wilk.
Wilk, prawda? A wilk? Powiem ci w słowach kilku, co myślę o tym wilku. No, gdyby nie był na obrazku, zaraz by zjadł nas. <laughs> Tak, co mamy jeszcze w tym? Co mamy jeszcze? Jakieś inne zwierzątka?
Papuga. Papuga, tygrys, słyszę, słoń.
Tak, właśnie. Słoń, o słoń. Ten słoń nazywa się Bambi. Ma trąbę, ale nie trąbi. Dlaczego? Nie bądź ciekawy. To jego prywatne sprawy. Co tu jest? Kangur?
Kangur.
Kangur, tak. Jakie pan ma stopy duże, panie kangurze? Wiadomo. Dlatego kangury w skarpetach robią dziury. I co ma garby na grzbiecie?
Wielbłąd.
Wielbłąd, brawo. Wielbłąd dźwiga swe dwa garby, niczym dwa największe skarby. Jest w bardzo złym humorze, że trzeciego mieć nie może. <laughs> Mamy jeszcze kolorowy taki ptaszek.
Papuga.
Brawo. Papuszko, papuszko, powiedz mi coś na uszko. Nie, nic ci nie powiem, toś ty plotkarz. Powtórzysz każdemu, kogo spotkasz. Tak? Lubią papugi powtarzać, tak?
Tak.
Oczywiście nie wszystkie, jest tylko taka jedna odmiana papug, prawda?
To ale chyba Ale. Ale
Co mamy jeszcze tutaj takiego?
Lwa, tygrysa.
O kim chcecie?
Renifera.
Małpy.
No.
Małpki.
I to też byliśmy.
Małpy skaczą niedościgle. Małpy robią małpie figle. Niech pan spojrzy na pawiana. Co za małpa, proszę pana. A kto bardzo powoli chodzi i ma taką skorupkę na grzbiecie?
Żółw. Żółw.
Żółw.
W filmach też.
Żółw chciał pojechać koleją, lecz koleje nie tanieją. Żółwiowi szkoda pieniędzy. Pójdę pieszo, będzie prędzej. Będzie prędzej?
No.
Chyba nie bardzo, nie?
Nie bardzo. Za 10 dni by może troszeczkę. Najbliżej, ale.
No, zależy jaka odległość, prawda? To oczywiście.
Ale Beatle to chyba.
Dobrze, tygrys, tak. Co słychać, panie tygrysie? A nic. Nudzi mi się. Czy chciałby pan wyjść za krat? Pewnie. Przynajmniej bym pana zjadł.
No, i to na przykład.
Oczywiście. A kto jest królem zwierząt?
Lew.
Lew. Tak. Lew ma wiadomo. Pazur lwi. Lecz sobie z wszystkich wrogów drwi. Bo jak lew tylko ryknie, to wróg natychmiast zniknie. Tak?
Tak, dokładnie.
Podoba wam się książeczka?
Tak.
Tak. Super. Co jutro mamy? Jutro jaki jest dzień?
Środa.
A co jest w środę w Białej Rawskiej?
Rynek.
Czyli?
Stragan. Stragan, tak.
Tak. A co mamy na straganie? Na straganie, w dzień targowy, takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie poprze, panie koprze? Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leży tutaj aż do od wtorku. Rzeczy na to kalaretka. Spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Groch po brzuchu rzepę klepie. Jak tam, rzepo? Coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie Grochu. Jakoś żyje się po trochu. Lecz pietruszka z tą jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może. A to feler, westchnął seler. Burak stroni od cebuli, a cebula doń się tuli. Mój buraku, mój czerwony, czyżbyś nie chciał takiej żony? Burak na to nos zatyka. Niech no pani prędzej zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to feler, westchnął seler. Naraz słychać głos fasoli. Gdzie się pani tu gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej Brukselka.
Widzieliście, jaka krewka? Zaperzyła się marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co? Kapusta? Głowa pusta? A kapusta rzecze smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze swary głupie? Wnet i tak znikniemy w zupie.
Super. Tak, dokładnie.
Dobrze. A to Heller westchnął seler. No i co? Podobało się?
Tak.
Dziękuję bardzo.
Nie robi cały dzień. O, wypraszam to sobie. Jak to? Ja nic nie robię. A kto siedzi na tapczanie? A kto zjadł pierwsze śniadanie? A kto dziś pluł i łapał? A kto się w głowę podrapał? A kto dziś zgubił kalosze? O, proszę! Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień. Przepraszam, a prąd nie piłem? A uszu dzisiaj nie myłem? A nie urwałem guzika? A nie pokazałem języka? A nie chodziłem się strzyc? To wszystko nazywa się nic? Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień. Nie poszedł do szkoły, bo mu się nie chciało. Nie odrobił lekcji, bo czasu miał za mało. Nie zasznurował trzewików, bo nie miał ochoty. Nie powiedział dzień dobry, bo z tym dużo roboty. Nie napoił Azorka, bo za daleko jest woda. Nie nakarmił kanarka, bo czasu było mu szkoda. Miał zjeść kolację, tylko ustami mlasnął. Miał położyć się, nie zdążył, zasnął. Śniło mu się, że nad czymś ogromnie się trudził. Tak zmęczył się tym snem, że się obudził.
Brawo.
Mówiła dumnie zapałka, pokażcie takiego śmiałka, co w domu zadarłby ze mną, gdy nagle robi się ciemno. Doprawdy słońce jest niczym, ze swym błyszczącym obliczem, bo tylko w dzień świeci, może ja zaś o każdej porze. To ci chyca, rzekła świeca, zapałka na to zuchwale. Gdy zuchwal zechcę, świat cały spalę i choć nie lubię się chwalić, potrafię Wisłę podpalić. Po czym po krótkim namyśle skończyła i znikła w Wiśle. Tak się skończyła przechwałka zarozumiałej zapałki.
Brawo.
To ci zapałka.
Brawo.
Ptasie plotki. Usiadła zięba na dębie, na pewno dziś się przeziębi. Dostanę chrypki, być może głos jeszcze stracę, broń Boże. A koncert nam mówi zamówiony w najbliższą środę u Wrony. Jęknęły smutne żołędzie, co będzie, ziębo, co będzie. Leć do dzięcioła, do buka, niech dzięcioł ciebie opuka. Podniosła lament sroka, podobno zięba jest chora. Gilsyn poleciał do szpaka, jest sprawa taka a taka. Mówiła właśnie sikora, że zięba jest ciężko chora. Poleciał szpak do słowika, ze słów sikory wynika, że zięba już od miesiąca po prostu jest konająca.
Proszę pana, zaszła u nas wielka zmiana. Moja starsza siostra Bronka zmieniła się w skowronka. Siedzi cały dzień na boku i powiedz kru, kru. Pomyśl tylko, co ty pleciesz. To zwyczajne kłamstwo przecież.
Jeszcze raz.